Cześć, tu znowu Gimper, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Classic Doom Mod, poziom trzeci, The Toxin Refinery. Zaczynamy sobie. To można przepisać, przeczytać w ogóle do każdego poziomu jest teraz jakaś tam fabuła, co tam zrobiliśmy, jaki cel jest nasz i tak dalej, i tak dalej. Można coś z tym ciałem zrobić? Prawdopodobnie nie. No niestety kompletnie nieinteraktywne. Zaczynamy w takim razie. Ugh, pięknie zarwał gościu. <laughs> Nie zdążył strzelić, kurna. Słabiutkie te zombiaki z pistoletami są jednak. O, ostrożnie, bo ta beczka tutaj może się przeciwko mnie obrócić. Na szczęście się nie obróciła. Podniesiemy wszystko i jazda. Elegancko goście załatwieni. Tam jest Soul Sphere, jak możecie zobaczyć. Później pokażę, jak się do niego dostać. Najpierw musimy tutaj na dół zejść jeszcze. No, tu już gość z shotgunem był. Troszkę życia mi ubyło. O fucking shit, o fucking shit. Niedobrze bardzo. Steampack, dobra. Troszkę zdrowia, na pewno się przyda. Tam gości widzimy przez okienko. Troszkę ich wystrzelamy. To się przyda na później. Tam ktoś jeszcze stoi, chyba było na czerwono jest. Już nie ma nic, czysto. No, im pociskiem trzasnął. Nie trafił na szczęście. Tam z shotgunem koleś leci, ale już padł. Pięknie, załatwieni. O, tutaj zobaczcie, też jakiś gość sobie leży. O, rozwaliłem go. Nie podoba mi się w ogóle ten efekt, że oni się tak rozpadają na szkielety od razu. To jest strasznie takie nierealistyczne. Ogólnie Classic Doom Mod, muszę wam powiedzieć, traci też sporo na dynamice. Myślę, że twórcy moda mogliby bardziej nad tym popracować, aczkolwiek i tak nie ma na co narzekać. Bo pierwszy Doomik został tutaj odwzorowany genialnie. Mimo spadku dynamiki gra się naprawdę, naprawdę ekstra. Popchnę tam beczkę w ich stronę, może podejdą. Co, podejdziecie? No, z... zaczęli się ze sobą, ze sobą nawzajem strzelać. Ja im tam beczkę poturlam. Poszedł gościu. Wysadzony.
Dobra, tu podnie- podnosimy sobie niebieski kluczyk, co powoduje, że gaśnie światło, otwierają się impy. Znany motyw z pierwszego Dooma. O fucking shit. Ładnie mnie tu trafił ten imp. Ale już tam wszystko pozabijaliśmy, zgarniamy sobie kartę. Znaczy kartę już zgarnęliśmy, zgarniamy sobie apteczki, jakie tam były. I możemy ruszyć, teraz teoretycznie możemy ruszać do drzwi na niebieską kartę i do wyjścia. Jednakże na tym poziomie jest przejście jeszcze do sekretnego poziomu, e, którego nie omieszkam nie wykorzystać. O. Uuu. To był taki randomowy odgłosik. Spowodowany, spowodowany tym, że przez chwilę zawahałem się, czy dobrze wykorzystałem. Zwrot nie omieszkam. O fuck, to jest Pinky Demon! No, na szczęście już martwy. Powiem wam, te Pinky Demony... Chyba nadużyłam tego zwrotu, powiem wam. Te Pinky Demony są tutaj sporo, sporo straszniejsze niż na pierwszym Doomie. Zostały zrobione na wzór tych z trzeciego Dooma. To jest bardzo fajne. Naprawdę podoba mi się ta zmiana. No i tutaj mamy dwa sekrety w tym miejscu. Tylko to trzeba z głową zrobić. Pierwszy jest po lewej. Lecimy tu i tu dostaniemy się do Soul Sphere. Głupie impy nas tu próbują zatrzymać, ale oczywiście im się nie uda. Chyba... O fuck, o fuck, o fuck. Dobra. Gryzie glebę. I do góry. Mega health. Ok, możemy stąd spadać. Ogarnąć drugi sekret od razu. Bezpośrednio potrzebny do przejścia do sekretnego poziomu właśnie. Tych gości z shotgunami trzeba ściągać najpierw, bo oni są diablo groźni. O fuck. Ładnie w mordkę dostałem od tego impa. Okej, no i tutaj wiadomo, mamy wyrzutnie rakiet. Po kwasie trzeba przebiec. U, u. Otwieramy sobie drzwiczki. Tutaj mamy dodatkowo sekret z chaingunem, którego zresztą zdobyliśmy już wcześniej, także teraz nic nam to nie zmieniło. Natomiast z, z racji tego przycisku, który tam wcisnęliśmy, wysunęła nam się tutaj taka bardzo, bardzo ładna kładka. I w zasadzie moglibyśmy już iść tutaj do niebieskich drzwi i pokażę wam zresztą, jak to wygląda normalna ścieżka do wyjścia. Żebyście sobie porównali. O fucking shit, ale mnie strzelił.
W ten sposób normalna ścieżka do wyjścia wygląda. O, gościu ma tarczę. Tego w Doomie jedynce nie było. Ojej, co to się z nim stało? <laughs> Ragdoll mu się zbugował chyba troszkę. Chyba odrobinkę mu się ragdollik zbugował. To chyba jest gdzieś sekret w ogóle. O, w tym miejscu. Tam gdzieś na górze imp się chyba pojawił. To jest taki magazyn. Tu możemy sobie wejść. O, jest imp. Jest właśnie imp sobie. Tylko gdzie ten sekret nas prowadził? Nie pamiętam. Aha, to jest ten Soul Sphere, no tak. Pinky Demon. Fuck, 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 fuck. Jeszcze z przodu coś jest. Imp, na szczęście tylko. Dobra. No to Soul Sphere. I teraz możemy sobie zmierzać już do wyjścia do sekretnego poziomu. Hmm, tu nie będę zeskakiwał może. Przecież mógłbym na przykład w ten sposób. O. Po skrzyniach. Tutaj byśmy szli do normalnego poziomu jeszcze. Zobaczcie, jak fajnie to zostało zrobione. A my natomiast spadamy do sekretu. Odcinki tego Dooma będą codziennie. Nie co dwa dni, także będą, tak jak mówię, troszkę krótsze. Chociaż następne poziomy już aż takie krótkie nie będą. O, to jest Pinky. Dobra. One są groźne, one są strasznie groźne. Dużo bardziej niż na Doomie jedynce. A tych sobie tutaj możemy wyrzutnią rakiet potraktować, bo to jeszcze będą impy. Pięknie. I ciebie też, gościu. A, zabijamy. O fuck. O kurde, tu jest jeszcze imp. O ja cię pierdzielę. Dobra. Troszkę zdrowia straciłem, no ale nic się nie stało. Jeszcze zgarniemy rakiety, wyjeżdżamy windą w to miejsce. No i exit. <clears throat> sto procent sekretów. No, generalnie dosyć nieźle te statystyki tu wyglądają. A ja zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy w Classic Doom Mod. Do usłyszenia, cześć!